Siema, siema, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, w którym to ocenimy i w którym to pokażę Wam, jak wygląda dworzec w Jeleniej Górze. Zapraszam serdecznie do oglądania, bo warto. I witam Was bardzo serdecznie pod kasami biletowymi. Mamy tutaj, zobaczcie, dwa okienka, ale dzisiaj na godzinę ósmą zero zero jest otwarte tylko jedno. A tutaj z kolei też wygląda, jakby były jakieś okienka. W przeszłości zapewne były, ale teraz jest po prostu reklama Kolei Dolnośląskich, czyli jednego z głównych przewoźników obsługujących tą stację. Stacja Jelenia Góra nie jest gorsza od innych, bo zobaczcie, mamy też tutaj właśnie skrytki i ciekawostka, wszystkie dziewięć skrytek jest na tą chwilę dostępnych. Ciekawostką jest niewątpliwie fakt, że mamy tutaj oferty nieruchomości. Powiem Wam szczerze, że jest to chyba pierwsza stacja, pierwszy właśnie dworzec, na który widzę, że są takie właśnie oferty, gdzie możemy nabyć jakąś nieruchomość od P K P. No powiem szczerze, trochę jestem tym zdziwiony. Pierwsze z pomieszczeń komercyjnych, zobaczcie, tutaj właśnie jest zajmowane przez Koleje Dolnośląskie. Ogromny szacunek właśnie tutaj znowu dla Kolei Dolnośląskich. Zobaczcie, defibrylator. Uważam, że takich rozwiązań powinno być jak najwięcej na polskich dworcach. Zarówno po mojej lewej stronie, jak i po mojej prawej stronie mamy, zobaczcie, okna do sprzedaży biletów. No tak jak widzicie, obecnie są tutaj rolety i biletu już nie zakupimy. Za moimi plecami główna hala dworcowa. Zaraz zobaczymy, jakie tam mamy dostępne usługi. Spójrzcie tylko na ten niezwykle ciekawy i zabytkowy sufit. A ze stacji Jelenia Góra w ciągu dnia odjeżdża osiem pociągów kategorii Intercity. Słuchajcie, co by nie mówić, uważam, że tutaj mieszkańcy Jeleniej Góry są naprawdę bogaci, bo zapłacić sześć złotych za dużą czekoladę albo sześć złotych za dużą kawę, no to powiem szczerze, takich cen na dworcu dawno nie widziałem. Upałów jeszcze nie ma, także miski z wodą, no niestety też brak. Niezwykle ciekawe jest to, że na całej stacji Jelenia Góra mamy tylko jedną nieruchomość na wynajem. Wow. Toalety na stacji Jelenia Góra są niestety płatne, co prawda to tylko symboliczne dwa złote, ale tak jak wiecie, ja płatnych toalet nie testuję. Na uwagę zasługuje również fakt, że ściany na dworcu są przyozdobione mapami. Tutaj mamy mapę rowerową, a tutaj zobaczcie, z kolei mamy schemat szlaków turystycznych, także no naprawdę jest to dosyć unikatowe. Kolejną ciekawostką jest również to, że parking dla rowerów, który znajduje się tutaj po mojej lewej stronie, jest na hali dworcowej. No słuchajcie, zazwyczaj takie miejsca są jednak obok dworca, a tutaj właśnie w środku, no słuchajcie, jest to naprawdę dosyć ciekawe i intrygujące. Na uwagę również zasługuje tutaj piękna panorama, która przedstawia zarówno Śnieżkę, jak i inne okoliczne góry.
Na dworcu znajduje się również fryzjer, więc jeżeli macie ochotę trochę odświeżyć swój wygląd, żeby wyglądać jeszcze lepiej, no to właśnie możecie skorzystać z jego usług. A jeżeli jesteście spragnieni albo głodni, no to tutaj też oczywiście tak jak zawsze na dworcach macie również taki właśnie kiosk. Znajdujemy się w swoistym takim właśnie tutaj przedsionku i tutaj zobaczcie, również mamy cztery oferty nieruchomości na sprzedaż, więc jeżeli byście chcieli nabyć dwa hektary na terenie Jeleniej Góry, no to telefon macie podany, ale ceny niestety brak. Meldujemy się na zewnątrz dworca, będziemy tutaj właśnie go podziwiać, jak wygląda z zewnątrz. No i słuchajcie, pierwsza sprawa, posterunek S O K za moimi właśnie plecami. Zwróćcie tylko uwagę na ten dosyć nietypowy właśnie znak, gdzie jest nasz polski orzełek. Kolejna ciekawostka, na peronie jeden A mamy, zobaczcie, świętą Katarzynę, która modli się tutaj za wszystkich podróżnych, jak i kolejarzy. Kolejna bryła naszego dworca, bo tutaj, tak jak widzicie, mamy tą część taką dostępną właśnie dla podróżnych, a tutaj z kolei właśnie inna. Wydaje mi się, że to właśnie ta taka bardziej zabytkowa, ta taka używana w przeszłości. No powiem szczerze, że można tutaj mieć wątpliwości, które to jest główne wejście na ten dworzec. Ogromna przestrzeń, słuchajcie, tutaj naprawdę można byłoby urządzać jakieś zabawy, hulanki i inne swawole. Oczywiście nie mogłoby także obyć się bez lokalnych malowideł ściennych. A teraz z kolei coś dla prawdziwych miłośników. Teraz coś dla prawdziwych miłośników kolei. Zobaczcie, zabytkowa, ja wiem, chyba to była po prostu obrotnica. Kolejnym ciekawym obiektem na peronie numer jeden jest niewątpliwie również ta wiatka zabytkowa. Stara zabytkowa nastawnia. No, ten napis ma naprawdę niezwykły klimat. Za moimi plecami dworzec w całej jego okazałości. No słuchajcie, trochę serce boli, że ta właśnie część nowsza i według mnie brzydsza jest właśnie w użytkowaniu i w dostępie dla podróżnych, a ta zabytkowa i ta naprawdę z duszą, no niestety już dla podróżnych nie służy. Przejście podziemne, a więc czas na perony. Zobaczmy, jak wyglądają na stacji Jelenia Góra i czy mają naprawdę wysoki standard, tak jak ta stacja.
Standardowo jak na innych stacjach mamy oczywiście reklamę taksi, ale na pewno ciekawe jest to, że z poziomu przejścia podziemnego do dworca niestety się nie dostaniemy, tylko musimy się stąd wydostać. Serdecznie Was witam na peronie numer dwa. Słuchajcie, no aż miło po prostu się na to wszystko patrzy. Zobaczcie, posadzka tutaj wykonana z kostki jest naprawdę nieźle. No i zobaczcie tylko, ten oto słupek odmalowany, nieskorodowany, aż dusza się cieszy. A dach, zobaczcie, wszystko jest zabezpieczone siatką przed gołębiami, a sama konstrukcja dachu jest odmalowana i jest w naprawdę bardzo dobrym stanie, więc tutaj na głowę na pewno nikomu nie pada. Peron trzeci wygląda dosłownie tak samo jak peron numer dwa, dlatego przenosimy się na peron czwarty. A na peronie czwartym zobaczcie takie oto właśnie piękne, zabytkowe wejście. Dodatkowo peron ten różni się od innych tym, że jest zdecydowanie węższy, a także nie ma tutaj żadnego zadaszenia. Spójrzcie tylko sami. Niezwykle interesujące tajne przejście znajduje się obok schodów prowadzących na peron numer jeden. Sami tylko zobaczcie. No niestety, drzwi są zamknięte. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jak oceniacie stację, a także dworzec Jelenia Góra. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i co? Widzimy się w kolejnym materiale. Siema!